Siemano, witajcie, z tej strony Seba. Dzisiaj gramy sobie w Minecraft Bed Wars. Tak właśnie, oczywiście teraz nie zabiłem go, no to szkoda. Ale kupię sobie to. I tu jest mój ok. Potrzebuję lepszy miecz, nie mam. Teraz muszę brać wszystko, co tylko tu będzie. Dobra, to mnie nie obchodzi. Na środek po M. O nie, tu jest czerwony. Muszę go zabić. Czerwoni jeszcze mają łóżko, tylko ja nie mam. Aj, jeszcze jedną gramy. Bo to dopiero jak zacząłem nagrywać, to już było pół areny. Więc teraz przenieśmy to na to.
Ewa, może kolorowe kanapeczki?
No, ale później, okej?
Nie jesteś teraz głodny?
Teraz nie. Okej, lecę tu, tu. O, mam nadzieję, że na mnie nie wypadniesz, będę w dwóch.
Sebastianku, a ty byłeś w łazience ostatnio, założyłeś, czemu nie zgasiłeś światełka?
Gdzie? Ale tam było zgaszone, tylko coś takiego tam się świeciło. Okej, jestem z jakimiś typami. W bed. O nie, kamerka mi się przesunęła. Ok. Okej. Oni nie chcą budować, to ja też.
Myszeńko!
No.
Bartuś,
Aha, nie do mnie. Okej.
dziecko!
No ty kurde.
Brzuch będzie bolał po tej
O nie. Ja nie lubię grać Bed Wars to. Nie no, lubię, ale nie lubię właśnie takiego czegoś robić. No i typ zostawił nas samych. O nie. Bo mi się monitor wyłączył. No i typ nas zostawił samych. No halo! Typ nas zostawił oczywiście samych. Widzicie, nas jest dwóch, wszystkich jest tyle. A my po prostu se gramy. Ja się nie poddaję, to jest mój pierwszy filmik z Bed Wars.
Ej, no właśnie. Dlaczego mnie nie subskrybujecie? Proszę mnie zasubskrybować. Halo, policja! Ktoś mnie nie subskrybuje. Proszę tu przyjechać. Halo? Odłączyła, więc. Włączyła się. Więc zasubskrybujcie mój kanał, zalajkujcie, dostaniecie nowe filmy z Minecrafta, tak. Właśnie, to będzie super. Ja będę bardzo miły, to nic nie kosztuje, więc już zasubujcie. Kurde, tak blisko. Tak leciałem. Miau. Typie! Nie! Masz 5 HP. Jesteś nubem. A może jeszcze trochę, tylko tak? Okej. Okej. No tak będzie już najlepiej. Hop. Już tam dobudował i tu. Ja muszę to zrobić tak. Tak. O nie, zielony. Zielony. Spier. Po co to? Jak? No, ty